Ludzkość mierzy się z wieloma najróżniejszymi problemami. Jednym z problemów, który dotyczy przeciętnej ludności mieszkającej w dużych miastach, w obszarach o zabudowie najróżniejszej, między innymi takiej komunalnej, są różnorakie gryzonie, które mogą powodować najróżniejsze choroby oraz szkody materialne i finansowe. Znajdujemy się obecnie w obszarze takim, gdzie mieszkają ludzie, którzy są dotknięci takimi problemami i zobaczymy zaraz, e, jaka jest opinia na jakiś temat, tym bardziej, że obecnie w takim obszarze się właśnie znajdujemy. Właśnie wchodzimy do podwórka, jednego z podwórek, który w takim obszarze się znajduje. Tego typu podwórka charakteryzują się tym, że są często brudne, zaniedbane oraz znajduje się w nich dużo śmieci, które stanowią doskonałe siedlisko dla szczurów i nie tylko.
Malutki.
Nie bój się, chodź tu.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Co Państwo sądzą o szczurach?
O,
O szczura? Znaczy, no ja mam psa, nie mam szczura.
a takich podwórkowych?
No?
Hmm. No nie wiem, czasem jak chodzę wyrzucać śmieci tam do tego śmietnika, to się boję, <laughs> że na mnie takie szczury naskoczą i mnie zaatakują. Szczególnie po ciemku. Jak tam chroboczą, tak? Ja się boję, nie wiem jak ty.
Tak, to prawda, że odkąd jest taki zabudowany śmietnik, to o, tam stadami koczują i rzeczywiście widać dużo więcej y, y, tych szczurów. Zresztą y, brak kotów też to jakby zwiększył tą populację. Y, Może nie populację, ale jakby ich bytność tutaj.
No,
Odkąd uznano koty za gatunek inwazyjny, no to te szczury e, czują się bardziej swobodnie e, i biegają tu w środku dnia nawet.
to prawda. No faktycznie, bo przecież koty polowały na szczury, prawda?
Także
To teraz co zamiast tych kotów, żeby ich nie było, nie wiadomo.
tak. Znaczy no, no to jest, jest taki, jest to problem, bo one dostają się i na klatkę schodową, e, i do, do budynku, także roznoszą choroby.
<clears throat> No,
E, no i ja się boję, żeby mi takiego, jakiś taki szczur psa nie pogryzł, bo nie wiadomo, jaką chorobę on może przenosić zwierzęcą, ale to też na ludzi też może się przenieść.
no tak. Ale słuchaj, moja koleżanka kiedyś opowiadała sytuację, ona mieszka na pierwszym piętrze, że otwiera klapę od toalety, a tam normalnie w toalecie szczur.
No. Tak.
No, no mój kolega, tak.
No i weź, weź się teraz postaw w takiej sytuacji.
No mój kolega obudził się ze szczurem na głowie. Także no, y, no jest to centrum miasta i centrum miasta, y, w którym jest rzeczywiście e, dosyć duża populacja tych szczurów.
No.
E, bliskość fosy i Odry jakby to też sprzyja temu.
No i tak samo w rynku też podobno, nie?
No jest problem. Są pułapki, są pułapki, no bo jedzą.
Dużo tam w tych, tych restauracjach, czy innych tam gdzieś w tych, w tych. Yy, a no właśnie, no rzeczywiście yy, a, yy, rozwalają śmieci przecież też, prawda, bo się chcą dostać, żeby zjeść.
Tak, no ale są te pułapki y, w, tutaj porozstawiane, y, rozsypywane trutki w, w piwnicach, no ale to nie jest zbyt ani chyba takie humanitarne, ani estetyczne.
No i też często pewnie nie działa, nie jest to zbyt skuteczne.
No, szczury są na tyle mądre, że niestety się uczą i trutka działa tylko raz. Potem już się szybko tego uczą.
No właśnie.
No właśnie.
Pułapki prawdopodobnie też szybko rozpracowują.
Ale jeszcze też zwierzaki mogą to zjeść, nie? Też jest niebezpieczeństwo domowe.
Tak, no ta trutka jest niebezpieczna dla psów i, i innych kotów też. To prawda.
No. Dziękuję bardzo wam za rozmowę.
Dziękuję.